Sieczką mnie świry, bonusowy materiał, zobaczmy, jak fajnie tutaj łączka wygląda. I w tle już turyści sobie też zwiedzają yy, punkt widokowy. Także tutaj jest jakaś tam turystyczna akcja. A od tego pojazdu zdecydowanie lepszy jest ten pojazd. Dlaczego? Ano dlatego, że jest aspekt bardzo ważny, aspekt sportowy, a im więcej sportu, tym, wię-, tym większa kreatywność mózgu. To jest potwierdzone naukowo. Tym człowiek lepsze, lepsze ma pomysły i to jest prawda. Jak ktoś ma nadwagę, jest otyły, niestety dużo gorzej myśli mózg. Dobra, a tu jeszcze na koniec tego vloga sałata. Sałata do, ze śmietaną i z ogórkiem do obiadu, jak znalazł, się wyrwie. Pewnie to jest chwast, no ale tak zwany megalol. Dobra, jedziemy dalej. I tym zakończymy widoczkiem. Tymi ładnymi światłami. Pozdrawiam.